Pokazałem Wam już podstawowego Honora 400, a także wersję Lite. Natomiast teraz pora na Honora 400 Pro, czyli wersję flagową, no powiedzmy. Sprzęt w momencie publikowania recenzji można kupić za około 3000 zł, co jest bardzo dobrą kwotą za wydajny, kompletny i świetnie wykonany smartfon. Tak, wiem, że już na wstępie chwalę urządzenie, ale zwyczajnie podoba mi się jego zachowanie i bezproblemowość. Żeby nie było, nie jest idealnie, dlatego omówmy najważniejsze aspekty. Zapraszam na materiał. Zestaw jest jaki jest, a w zasadzie możemy powiedzieć, że go nie ma. Poza smartfonem i papierologią mamy tutaj przewód USB-C do ładowania i przesyłania danych. To wszystko. Temat ładowarek zamknęliśmy już jakiś czas temu. Powiedzieć, że Honor 400 Pro oferuje interesującą konstrukcję, to jak nie powiedzieć nic. Plecki są w teorii gładkie, ale z matową powłoką. Nie palcują się i wyglądają świetnie. W zasadzie nie pojawiły się na nich nawet mikroryski. Moduł fotograficzny o trudnym do zdefiniowania kształcie i przyjemnie ściętym boku cieszy oko i skrywa trzy aparaty, a także diodę doświetlającą. Całość mierzy 160,8 na 76,1 na 8,1 mm i waży 205 gramów. Dla mnie przekładało się to na wygodne użytkowanie. Nie przepadam za lekkimi urządzeniami, ale nie lubię też zbyt ciężkich konstrukcji. Honor 400 Pro jest dla mnie złotym środkiem. Ramki są przyjemnie zaoblone i trochę przypominają mi starsze iPhony. W dobie, gdy każdy producent na siłę wciska kanciaste bryły, to fajny powiew świeżości. Przyciski pracują z wyraźnym skokiem i wydają przyjemny dźwięk. Co ważne, konstrukcja poradzi sobie z wodą, również pod ciśnieniem oraz piaskiem. Gwarantują to normy IP68 oraz IP69, które dziś spotykane są w smartfonach coraz częściej. W zasadzie to dziś coraz częściej spotykany jest też wojskowy standard MIL STD 810H, natomiast tutaj go nie uświadczymy. Mamy za to głośniki stereo, które generują donośny i dość czysty dźwięk. Mamy przyjemne wysokie tony, wyraźny wokal, no to jedne z najlepszych głośników w tej kategorii cenowej. Standardowo już wspomnę tylko o zastosowanych modułach. Mamy więc Wi-Fi 7, Bluetooth 5.4, GPS z wariacjami na różne regiony oraz NFC do realizacji płatności zbliżeniowych. Ekran to czyste złoto. Mamy 6,7 calowy panel AMOLED z głębokimi czerniami i żywymi kolorami. Barwy nie są przy tym przesadzone jak w niektórych urządzeniach. Jasność dochodzi do 5000 nitów w piku, co jest wartością potężną. Oczywiście w realnych warunkach nie osiągniemy takich liczb, ale i tak pełne ostre słońce nie stanowi przeszkody w czytelności ekranu. Rozdzielczość to 2800 na 1280 pikseli, a zagęszczenie 460 ppi, czyli bardziej niż przyzwoite. Czułość dotyku stoi na świetnym poziomie i mam wrażenie, że ślizg palca po ekranie jest gładszy niż w konkurencyjnych urządzeniach z tej samej kategorii. To czysto subiektywne odczucie, natomiast taki właśnie ma być format recenzji. Subiektywny. Jeśli chodzi o biometrię, możemy oczywiście odblokować smartfon twarzą, natomiast nie jest to tak bezpieczne jak skaner linii papilarnych.
Wspomniany sensor to jednostka optyczna, którą umieszczono pod ekranem. Mimo że nie jest to technologia ultrasoniczna, odblokowanie następuje w mgnieniu oka. Czy Honor 400 Pro jest wydajny? I jeszcze jak. Układ Snapdragon 8 generacji trzeciej wykonano w 4-nanometrowym procesie technologicznym. Połączony jest z 12 GB RAM oraz szybką pamięcią UFS 4.0. To robi robotę. Całość pracuje niezwykle sprawnie i nie ma tutaj nawet próby zadyszki. Kultura pracy jest również godna pozazdroszczenia, gdyż sprzęt nawet pod obciążeniem nie wykazywał nadmiernego nagrzewania się. To znaczy może inaczej, grzeje się, ale czy więcej od konkurentów? Nie. Nie widzę więc powodu, aby punktować za to producenta. Wspomnę jeszcze, że nie mamy tutaj microSD, ale dziś to raczej standard. Android 15 na start i 6 lat wsparcia aktualizacjami. Tak powinno być i tak też deklaruje Honor. Oprogramowanie to MagicOS 9. Odsyłam Was do recenzji poprzednich urządzeń z serii Honor 400, gdzie pokazałem nieco więcej w kwestii softu. Tak naprawdę otrzymujemy tutaj to samo. Mamy też sporo AI, które chwaliłem we wcześniejszych recenzjach. Aparat fotograficzny to prawdziwa bajka. Mówię to w oparciu o to, że celowo realizowałem zdjęcia w kiepskich warunkach. Wtedy tak naprawdę widać, co jest nie tak. Aparat główny to matryca o rozdzielczości 200 megapikseli, która współpracuje z obiektywem szerokokątnym o jasności f1.9. Mamy tu oczywiście optyczną stabilizację obrazu. Fotki są przyjemne dla oka z miłą kolorystyką i dużą ilością szczegółów. Również w nocy wygląda to naprawdę dobrze. Sama aplikacja aparatu jest dość rozbudowana i pozwala nie tylko na automatyczne pstrykanie zdjęć, ale również na ustawienia manualne i kilka inteligentnych opcji. Ultra szeroki kąt z matrycą 12 megapikseli też radzi sobie całkiem nieźle, natomiast jakość nieco odstaje od aparatu głównego. Mimo to i tak byłem zadowolony z efektów i nie doszukałem się tutaj wad, które często zapewniają nam konkurenci. Bardzo, ale to bardzo doceniam teleobiektyw z trzykrotnym zoomem optycznym. Matryca 50 megapikseli robi tu świetną robotę. Oddalone obiekty wyglądają genialnie. Selfie? Witamy 50 megapikseli i pomocnicze 2 megapiksele. Ujęcia trzymają poziom, wyważoną kolorystykę i odpowiednią szczegółowość. Bateria to ogniwo 5300 mAh i w moim przypadku pozwalało to wykręcić 2 pełne dni. Zacny wynik.
Zacne jest też szybkie ładowanie mocą 100 W, które trwa niecałe 40 minut. Jeśli Wam mało, proszę bardzo, mamy jeszcze ładowanie bezprzewodowe 50 W. Tutaj jest oczywiście wolniej, dłużej, ale co tam. No dobrze, ale czy warto? Słuchajcie, kapitalny aparat, świetna wydajność, super czas pracy i szybkie ładowanie. Dodajmy solidne wsparcie i IP69, czego chcieć więcej. No, może pojemniejszy akumulator i nowsze standardy, ale to czepianie się na siłę. Linki afiliacyjne do sklepów znajdziecie w opisie. Nie zapomnijcie zostawić łapki w górę i subskrypcji. Dzięki, cześć.